Życząc Państwu wszystkiego dobrego w nowym roku, mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na już 24. koncert Gwiazdka z Nieba. Spotkanie noworoczne i koncert charytatywny, którego głównym organizatorem jest Miejski Dom Kultury, Dom Środowisk Twórczych w Łomży. W tym roku przy współpracy Szkół Katolickich w Łomży i Centrum Kultury przy ulicy Sadowej. Soliści, składy chóralne, wokalne, dziecięce, studia wokalnego MD, które śpiewa dla Państwa już 25. rok w naszym mieście. Bardzo serdecznie zapraszam. Piątek, 12 stycznia, godzina 18. Wstęp wolny. Jak wspomniałam wcześniej, jest to również koncert charytatywny. W tym roku podczas koncertu będziemy zbierać datki na hospicjum pod wezwaniem Ducha Świętego w Łomży. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy. Mam nadzieję do zobaczenia.